Pasy zapięte. O Jezu. Dzisiaj nam będzie towarzyszył Kuruba, kwiat dzikiego bzu. Wow. Bardzo pyszny. A ja już się zapiąłem. <laughs> No, kolejna wyprawa. 7 luty, godzina 13:08, 4 godzinki. Kurwa, badyle jebane. Proszę, samochód, nie odpierdalaj dzisiaj. Wjechaliśmy na drogę, więc już teraz przydałoby się chociaż udawać, że umiemy jeździć. Podobno tutaj niby te dziury załatali. Chodź, chodź, chodź. Nie ma problemu, nie ma problemu. Pierwszy uczynek dzisiaj dobry zaliczony. No chuja zalepili, to są jeszcze kurwa. Ała! Strzała kurwa. Skurwysyński Orlen zamknięty. Bardzo mnie to wkurwia troszkę. Jak zwykle tutaj na tym odcinku ocena pogody. Chmury, gdzieniegdzie rozjaśnienie. No tam tu jest, akurat tu na przykład nie ma chmur, ale tam jest, ja pierdolę, tam to już w ogóle. Nie będę mówił jak. I bardzo wieje, bardzo wieje, bardzo. Mama, jadę! Dobra, wyjeżdżamy z miasta, mogę przykurwić. Bardzo jest możliwa szansa na to, że będę musiał stanąć gdzieś na siku. Bo jak wypiję tego skurwysyna. O kurwa. Nie, ale całkiem jest okej. Ty się trzymasz, ty się trzymasz, ale ty kurwa, ty tam masz to. Ale ty to masz imprezę tam. Dobra, chuj ci dupę. Musi mi to małe wystarczyć na całe 4 godziny. A nasz cel, gdzie jedziemy, jak zwykle ten sam, na siłownię. Czemu na siłownię 4 godziny od mojego domu? Może by był ten filmik. <laughs> Nie masz do kogo odezwać się wcale, prawie. Jest luz, mamy luz. Czekaj, bo... A chuj, nie patrzę. Jak mnie rozjedzie, to mnie rozjedzie. Będzie miał chociaż nagrane. I byście to kurwa na Discordzie oglądali, bo na Discordzie byście to... Kurwa! <laughs> Bo już teraz nie widać w ogóle mojego licznika, ile jadę. Czyli nie będzie dowodu, że zapierdalam. Zatankowany, zatankowany, kurwa, samochód. Można jechać. Przez 4 godziny trzeba kurwa prowadzić teraz monolog. Nie musi on... Ale się fajnie jedzie. O Boże, pierwsze ziewnięcie. Ale wieje, żeż kurwa wiatr. Czuję, jak mi tak... Strzała, strzała. <laughs> Może nie strzała, może coś innego kurwa wymyślę. Dziwnie. Na poprawę humoru, znaczy jest dobry humor. Ale...
I said, hey, you feed the machine, bring 'em all back down to their knees. No time to waste, remind the slave, we've all been dead, come on.
Wyschło mi. Zróbmy to kurwa tradycją. W każdym odcinku brum brum. Kurwa, ale mu mignął, ty skurwysynie. A, że go puszcza, zajebiście. Wszystkim się nagle przypomniało, że muszą kurwa do Biedronki na zakupy. Wróćmy do tematu. W każdym odcinku będę musiał, to będzie tradycja, będę próbował, no dziwnie jedzie ten samochód, kurwa, jakbym miał dziury w oponach. Jak będzie jakiś ten na stopa, to trzeba go kurwa wziąć, ale ciebie kurwa nie. <laughs> Dobra, pierwsze rondo. Godzina 13:20 w tym momencie, jak jestem w Oleśnicy, więc teoretycznie nie powinien się wpierdolić żadne korki. Teoretycznie. Człowiek się uczy na błędach. Zawsze wyjeżdżałem po 14, a tu proszę kurwa. Główka pracuje. Ej, widzisz mnie? Jak ty będziesz przechodził przez pasy, to chuj ci w dupę.
I to ogromny. Czy jak dodam gaz, to jadę? Kurwa, i to jeszcze jak? Do przodu. O kurwa. <laughs> Strzała. O kurwa, to baba, to jednak nie. Wow, Cupra, ale ty jesteś cudowna. A ja ciebie nie za takie teksty. A czy... A chuj. Wow, ale masz ładne felgi. Nie wiem, czy się w ogóle nie zrobię tak po jakimś czasie, kurwa, głodny. Na przykład...
Co?
O pochę. Ja zdałem prawo jazdy za czwartym razem. Czwarty raz jest taki magiczny. Jeżeli zdałeś prawo jazdy za pierwszym razem, to miałeś szczęście. To nie ma nic wspólnego z umiejętnościami. Bo na przykład ja byłem w chuj umiejętny i zdałem za czwartym. Napijmy się za to. Kurwa, żeby mi nie zgasł. No kurwa, i 4000 obrotów, na pewno nie zgaśnie. A ktoś tam musiał zajebisty żarcik powiedzieć w tym samochodzie, bo się tak śmiali. I śmiechom nie było końca. Nigdy nie wiem, ile tutaj można jechać, chyba 50, kurwa. Powoli opuszczamy Oleśnicę. Odino, przecena. Na pieczarki, tak? I na łopatka bez kości, wow.
Nie ziewaj!
McDonald's. Kurwa. Co ci lubi... AMG. Ja bym cię z moim dieselkiem 1.7 pierdolnął tak o. Ora, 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 ora. Ziemia, ziemia przesiewana. Trzeba.
Ziemniak worek 30 zł.
Nie wiem, czy to dużo? Jezu, jak to dobrze ciągniesz, kurwa. Jest lekka chujnia. Przepraszam.
O!
Drzewa wycinają.
No usiewam, no pojebie mnie.
No, jedziemy dzisiaj drogą. Sprzedam, wynajmę, ale co kurwa? Dlaczego jestem taki wulgarny? Nie przeklinajmy. Chociaż czuję, że postój to już będzie na najbliższym tym. Czym? Kurwa, mi na dupie siedzisz. Śpieszy ci się? No bo to są te spowalniające światła, skurwysyńskie. Znaczy... Mówcie, że będziecie stawać. Sick you got me? Widzisz mnie, kurwa? Nie, nie ziewam. Silna wola. No ale coś o tej silnej woli to mi się chyba należy. Mam nadzieję, że te dźwięki to nie wydaje mu samochód. Tutaj też wszystko powycinali w mordę jeba. A strzałeczka. A kiwnął mi chyba głową. <laughs> Nie, ale rozjebana jest tutaj droga. Po co to komu? Komu to potrzebne? Ale zapierdalam. To jest busiarz? Uszanowanko. Dobra, będziemy mówić uszanowanko. Kłaniam się nisko. Uszanowanko. Ej, kurwa, ale chuj. Proszę, skręć gdzieś. Nie chcę mi się jechać za tobą całą drogę. Kurwa, proszę. Proszę. Dziękuję. To nic nie kosztuje. Piękne połacie terenu. Krzyż na drogę. Hey, hi, how you doing? Ale jest mrocznie dzisiaj, tak. Dlatego się napijmy. Kurwa, jak jadę, aż się czuję jak rajdowiec. Uszanowanko. Dino, to na przecenie. Wodę, wszystkie, wszystkie wody. Parówki berlinki. Zajebiste. Kto ty jesteś? Kto ty jesteś? Oj, oj, to się mogło skończyć źle. Ale bandit fura. Auto prowadził mur. Czemu stoimy?
A, bo skręcasz. Nie, czekaj, co się kurwa dzieje. A, bo baba. Baba na rowerze to poważna sprawa. Siema, długowłosy. Panie papieżu. No patrz, kurwa mać. Znaczy, patrz, ale zwolniły mnie. Dbają o bezpieczeństwo. A jakby tak zostać, kurwa, szambonurkiem. Albo męską dziwką. Komar to jest zwierzę, kurwa jego ma. Gota za 6 km w prawo. Dobrze, że idziemy prosto. Oj, dziadu na rowerze, chodź, podwiozę cię. Patrz, i tam kolejny. Gdzie wy jedziecie? Chcesz być tam szybciej? Nie, ale tutaj tak z górki się rozpędzi rowerem, ja pierdolę. A jak jeszcze się wyrżniesz, kurwa, całego sobie ryja zedrzesz. Ściągam kapelusz dla panów. Panie i panowie, wasze zdrowie. Ojej. Kurwa, ale mam mordę. Wow, czy tutaj będzie jakaś droga robiona? To się lepiej, kurwa, streszajcie. Czemu tak, kurwa, zwalniasz? O ja pierdolę. A, bo światła są. Kurwa, byśmy się rozjebali.
Czy nie stanie w nich czasami ta dziewczyna z warkoczami?
Babka! Dawaj rentę. Panie Wodecki, panu już podziękujemy. Wspaniały koncert. Ty byś pewnie bardzo chciał przejść przez pasy. Piękny dzień dzisiaj, nieprawdaż? Ale chłopaki idą sztywniutko, kurwa mać. O kurwa. Ała. I tu jest Orlen. Teoretycznie mógłbym się w nim zatrzymać, bo chce mi się trochę siku. A praktycznie to mam wypierdolone. O, masz ładne BMW. A ty tego Golfa to już niekoniecznie. O, górka, stary. O, stara. A co mnie tutaj zaczepiasz? O, uszanowanko. Trochę mi zimno. Daj mi na ciepłość. I że tu jest 70. No tak, no tak. No jakby tutaj stała policja, no to chuj by był. Już niecałą godzinkę jedziemy. Jest cudownie. Uszanowanko.
Jezu, znowu.
Ale to już było. Yeah! Pardon. Mam muazel. Cześć i czołem. Ręce. Na za 10 druga. Luźno, luźno. Albo będę jechał jak dinozaur. Co się gapisz? Kurwa, sorry. A, uszanowanko. No, jakbym jechał autostradą, to bym właśnie jechał tutaj tędyk. Ale nie jadę. Szanuję cię. Będziemy się chyba zaraz zbliżać do terenu, gdzie stoją panie bez majtek, bo im niepotrzebne. Ale ja się, broń Boże, nie śmieję. Praca to praca. Ja sam czasami. Ulala. Łapią mnie skurcze w łydce. Od wciskania gazu, puszczaj. Puść ją! Powiedziałem, puść ją! O, nie ma problemu. Dla mnie żadnego. Całe szczęście słyszałem ostatnio, że Żmigród nie ma ograniczeń, więc można tam stówę zapierdalać. Czy bym zjadł hot doga? Nie. O, chore drzewa. Oj, tu jest zajebiście na przykład. Jest droga, jeden, drugi pas i oddzielnie pas taki, taki o, taki dla rowerów. Bardzo ładnie, bardzo miło. Panu też miło, prawda? Ale ciężko ten pan jechał. Ja nie wiem, czy to bardziej on miał już dość ten rower. Napijmy się z tego powodu. Bo ogólnie ja nie piję alkoholu, ale się ostatnio tak najebałem. Łoż kurwa. Widać, że BMW. Ale dał kierunkowskaz, to coś nie tak, coś nie tak. Oż kurwa, ale się tu wjebał tanecznym ruchem. Na Poznań. Na Przekątną! Jak to się nazywa? Że trzyma na jednej prędkości. Kurwa, zapomniałem, jak to się nazywa, ale jest na 105. No jak to się nazywało? Tempomat, kurwa.
If the world was ending, I wanna be
Na jego drzwi to cię chyba kurwa na trytytkę trzymają. Dziękuję, Mars. Jakbym miał jaja, to bym cię teraz wyprzedził, ale nie mam. Ała! Kurwa, największa dziura w Wielkopolskim. Witam. Jechałem zbyt wolno. Jakbym jechał szybciej, to bym po prostu ją przeskoczył. Przeleciał. Ała, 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 ała. Dobra, Hyundai z tyłu zaraz się wkurwi. DWR się zaraz wkurwi. Powtarzam, DWR się zaraz wkurwi. No i do domu na obiad. Co dzisiaj? No, dzisiaj po treningu zjemy sobie makaron chiński z wieprzowiną, kurwa wołowiną, przepraszam, i sajgonki. Warara. O, rowerem sobie jedziesz. Oj, ale tam zawiało ci, chłopie. Albo rower jest najebany. Niby droga prosta, niby wszystko fajnie, a wertepy, że ja pierdolę. A ja tylko narzekam na tę drogę. Jest zajebista droga, jest prosta, o to chodzi. Uszanowanie. O, rawiczowskie więzienie. Zaraz jakiegoś gita spotkamy. Będzie szedł swobodnym krokiem, kurwa. Nie wjeżdżaj mi tu, bo cię kurwa zabiję. Ta pani idzie tak popierdala na zakupy w Sinsayu? O Jezu, o Jezu. Jakie województwa mają teraz ferie? O jeb. I'm a single lady, I'm a single lady. Co chłopaki, siedzicie, odpoczywacie? Kanapka jest jedzona. O, ale kurwa miał zygzaka tutaj z boku. Ja cię pierdolę. Bardzo młodzieżowe to było. A po co dawać kierunkowskaz? Przecież wiem, gdzie jadę. Co się tak obracasz? Jakby cię co, ktoś gonił, co kurwa? Chowasz się przed kim? Albo mi się wydaje, albo mamy całkiem zajebiste tempo. O, marka premium, więc mi się nie śpieszy. Ale jak się tobie Renault śpieszy, proszę bardzo, nawet ci zostawię tutaj ten, jakbyś się pierdolnął w obliczeniach.
Jezu, jak mi zimno.
Kurwa, ale ma pierdolnięcie ten samochód. Nie, zaczyna padać, kurwa. Ale gdzie staniemy na siku? W Dolsku chyba będzie trzeba stanąć. Siema. A, bo tu jest ten, fotoradar. Strzała. Szanuj się. O, BMK w kombi za mną, zaraz mi pokaże, kto tu rządzi. Ja za panem, proszę pana. Alright, smooth przejazd. Nikt nam nie przeszkadzał.
Nie jest w stanie zabić nic, mocniej jak nigdy dotąd. Raz mi ugotował beat, zamieniam wszystko w złoto.
Dziękujemy, panie Samirze, za dobre gówno. Co ten kurwa gość robi przed nami? Czy on jest jakiś nabzdręgolony? No jebaj sobie chyba coś przed wyjazdem. No powiedz, że nie. Dobra, łyk ambrozji. Ale wieje, matko jedy. Jakbym teraz... O, beko. Panowie, ja wiem, że zabudowane, ale utrzymujmy tempo. Cześć. O, dostałem od Orange'a. Złap pierwsze 5 miesięcy za 0 zł. Czym zasłużyłem na taką ofertę? Yeah. Ale wieża. Babka zapina na wieży. Mercedes-Benz. Bada base, pieją kury, koguta nie mają. No, już się nie... Już się niebezpiecznie zbliżamy do momentu, w którym mi się bardzo chce siku troszkę. Tutaj często stoi policja. Trzeba przyspieszyć, żeby nas nie zobaczyli. Albo mi się wydaje, albo gdzieś tutaj jest fabryka tego, keczupu. Podliszki? Sorry, ale ja Tortex, bo ma w sobie najmniej pomidorów. <laughs> Ale najwięcej chemii. Prądownia. Mógłbym powiedzieć o Jasiu, ale nie będę. A co, nie mogę, a co? Ja tak zawsze przejeżdżam przez te miasta. Powinien się raz na jakiś czas po prostu zatrzymać w tym mieście, pozwiedzać. Na pewno Krobia jest pełna historii, kultury i więc następnym razem, jak będę przyjeżdżał, to proszę mi czerwony dywan tu rozłożyć, to wtedy wyjdę.
Ale tego, fajny ten rysorak, ja pierdolę, ty. Polo Market, twój ulubiony. Siema. Skinny jeans. Gostyń 13 km, ty, no zapierdalamy. Przed chwilą było 3. Wow. Oj, napijmy się wody. Nie no, panisz, który przed nami jedzie. Godzina 15, pan już ma dobrze. Jezu, jak mi zimno, kurwa. Ciepłość. Kurwa, ale capi gównem. No jedź, kurwa. A to dziadu jakiś stary, dziadu. Ile zarabiasz? O, choinki.
Arka Gdynia.
A ty, kurwa, ja też pojebany. Można jechać 100, ja jadę. No właśnie nie jadę. Już się kończy.
Wait, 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 wait. Let me tell you something. Let me tell you something. Let me tell you.
Kurwa. Zeszłam się zaraz. A do Dolska jeszcze kawałek. Ej, ty. Masz szczęście, że czuwam, chłopaku. Bo jakby nie czuwał, to bym właśnie w tym momencie już siedział na miejscu pasażera u ciebie. <laughs> Rowery. Właśnie jakąś wycieczkę rowerową nagrać. Kurwa. To już wiem, gdzie po rower przyjadę. Zajebę kupić. Chcę piwo. I daj na przeceny piwo. Dobry moment pani wybrała na przejście przez pasy. A przede mną był samochód z Bogiem. Wow, to chciałem się siku przez chwilę. Chyba się wsiąkło. Ale jedzie, ja pierdolę. Większy od skutera ten gościu był. Szerszy jak wyższy. Pozdrawiam. Byle się nie zatrzymać na pasach. Bo jak ktoś będzie chciał przejść, to będzie musiał przez środek samochodu przejść. Biblioteka Publiczna w Gostyniu. Kiedyś tu książkę wypożyczyłem. O samochodach. Oglądałem tylko kurwa obrazki.
No patrz, co robisz. Co tam niesiesz?
Pomóc ci? Madam, proszę. Pani też w okularach, ja też. Nie ma sprawy. O, katolik przed nami. Jezus i jazz. I po chuj tym samochodem tu jeździć w tym Gostyniu, jak pani mnie na nogach wyprzedza. O! Policjanci. To ja już jestem grzeczny. No tutaj przemiła pani w płaszczu idzie. Ty kurwo, znaczy... Proszę bardzo, proszę bardzo. <laughs> Nie wiem, czy była zła na mnie, czy na siebie, bo głową pokręciła w tom, to nie wiem, czy zła na mnie była, czy na siebie. Nic się nie stało, proszę pani. Nic się pani nie poddaje. Kiedyś pani będzie taką dobrym kierowcą jak ja. Dobra, po tamtym wymusza mi chuj. Szedł w jedną stronę, w drugą się patrzył. No jebany ma oczy dookoła głowy. To jest dżungla, to jest kurwa dżungla. Miejska dżungla, pies zawija kumpla.
Chciałbym powiedzieć prawdę. Jestem kurwa Twitch partner. Mój ziomek z panem na starcie. Jebać administrację. Dobra kurwa ziomek, dosyć tego. Weź się brusa, chcesz schabowego. Młody meso, raczej młody bekon. Jebać kurwa tę kurwę Multiego.
Co tu się kurwa dzieje? Na tym rondzie przed chwilą co jebałem, to się... Co jebałem? <laughs> Poznań. No dobra. Miasto Poznań. Cudowny widok, budowa. Pięciu stoi, jeden robi. Czy tu już jeszcze jakieś opary kurwa zostały? Dolsk, 11 km. Za 11 km się wysiuramy. Trochę się wystraszyłem, bo się zasmuciłem. Ein, zwei Polizei. Drei, vier Grenadier. Tyle lat niemieckiego od podstawówki, a ja jestem w stanie tylko powiedzieć kurwa Ich bin Marcin. Ich wohne in Polen. Wo wohnst du? Wo wohnst du? Wo wohnst du? Minecraft Blow, Lazy Play Games Again, Multi Gameplay Guy, Vivo. Bijcie masterczuki. Ile busiarzy i wszystkim uszanowanko. Ale jesteś ujebany przed nami. Jak się ten dach błyszczy, kurwa, jak psu jajca. Dobra, zaraz z tym następnym gościem gramy, kurwa, w tchórza. To pierwszy wymięknie. Oż kurwa. Prawie wypolerowałem ten krawężnik. A co chłopaki, co wy tu kombinujecie? Przyznawać mi się.
No i cóż, że ze Szwecji. Jest ciężko, jest ciężko. Już tuptam nóżką, bo mi się tak szczać chce. Dolsk, cudownie. Coraz bliżej święta, coraz bliżej święta. Chcesz przejść? Młody, kurwa. Nie ma problemu, ale bardzo nieśmiało stanąłeś. Nie byłeś pewny, czy chcesz przejść, czy nie chcesz przejść. A wystarczyło tylko zapytać. Jezu. Widzę Orlen. No mogłem teraz jechać, ale chuj mi w dupę. Nie gadaj, że tutaj się nie można wyszczać teraz, bo widzę, że... Cicho. Widzę, że jest jakiś remont, tam jest tylko kasa. Ty, no kurwa, jak ja tam się powie, że się nie da, to się popłaczę. No to mnie, stary, zaskoczyliście mnie teraz. Ja tu przyjechałem, żeby się tutaj ładnie w toalecie wydać, a tu zamknięte, tak?
No niestety remont.
No to zleje się.
No to i to jedynie.
A gdzie jest?
Po lewej stronie.
A co to i to jest? No właśnie, co ja pierdolnięty jestem? Ale tu nie ma papieru. Kurwa. Jakoś sobie poradzimy. Boże, jak mi dobrze. Matko jedyna. Bo jak pewnie wiecie, ja zawsze po sikaniu wycieram fiutka. No i teraz tego luksusu nie zaznamy. Dobra, spierdalamy stąd, panowie i panie. Witam serdecznie. Trzymamy się jakoś. Ni chuj, teraz auto nie odpali. Ale z jednej strony to nawet chciałbym mi się nawet kupę trochę, ale no nie ma chuja. Na szlachcica nie pójdę w ten sposób. <laughs> Widzisz mnie? Oj, przepraszam, stary, że tak stanąłem blisko. Dobra, jedziemy dalej. Jest dobrze. Weekend, panie, weekend. Włącz światła. Bo cię nie widzę. Ja pierdolę. No i nasz cudowny Śrem za 8 km. Bar Smakosz, bardzo mi smakowicie z tego powodu. Przyjęło się.
Had to do Maybach, can't do the regular bands. I like to see stuff a climb. No, my dog, he's fucking her and a friend. I like him two at a time. I had to take that one home to the God.
A tu też jest Orlen, kurwa mać. Tu mogłem się w spokoju normalnie, ładnie wysikać, a nie tam w warunkach polowych. Ale długi autobus, ja cię nie jebie. A starszy ode mnie dwa razy. Czy to jest taki długi korek? Ja jebie. O, Audi fajne. Ale elektryk to spierdalaj. A bateria... To jest Opel Mokka, bardzo fajny. Pozdrawiam cię. I to są właśnie te momenty, w których się kurwa zastanawiasz, czy to w ogóle warto. Ty, bo ja tutaj. Ach, chuj, mogę prosto jechać. Ja pierdolę. <laughs> Dobra, jest dobrze. Dobrze chłopaki robią, dobry przekaz leci. Ford Fiesta, przykładny kierowca. Pozdrawiam z rodziną. A, bo tu szkoła jest? Chyba tak. Ja cię dupia. Proszę bardzo. Nic kurwa nie jedzie. Idzie? Panie, proszę, kurwa, idź. Nie rozjadę cię, naprawdę. Wow, kaczki sobie pływają, jaki mądry. A jak pan chce przez pasy, to pan musi zejść z tego. <laughs> Jak z rowerów schodzą, to pan też z tego schodzi. Śrem. No niektóre rzeczy to się kurwa nigdy nie zmieniają. Hej Mercedes. A Zaszkę wziąłem, jakbym kurwa tirem wyjeżdżał. Ja już mówiłem się nie rozpędzać, bo zaraz tutaj będzie ta hopka. Ale chuj, może jakiś rekord skoczni zrobimy? Ja jestem zmartwychwstaniem i życiem. Jezus. Ja jestem kurwą bitą. Nie klikaj tego. Ty. Taka kurwa baba. I specjalnie jeszcze chciałem się popatrzeć głęboko w oczy, żeby zrozumiała swój błąd. No to oczywiście wzrok odwróciła. Przechodzisz, to mam to w chuju. O, żołnierze. Dwa palce. Wiesz dlaczego?
Na Łazarskim rejonie. O, stupido Polako. Czy czuję się bezpiecznie, będąc w Śremie? Tak. Nie no, w Śremie sami emeryci mieszkają. Ja teraz w tym momencie jestem najmłodszą osobą w Śremie.
Bitch, I get it in and dip it. Don't mean she can fight with that bitch. I bet they this ain't usual to the kids to fight with a bitch. I bet she here for the moment, she finna get go.
Czy mnie kurwa widzisz? Jechaliśmy z kurwidołka zwanym Śremem. Poproszę bus suta. Kurwa, niech coś się zdarzy, niech się jakiś wypadek. Kurwa, dachujmy, zróbmy coś. You know what I'm saying? Pozdrawiam cię. I całą twoją rodzinę. Smacznego, dziękuję. Proszę. Niby mogę jechać szybciej i go wyprzedzić, ale po co to komu? Co nie? Raz, dwa, trzy, Baba Jaga patrzy. Zostaniesz moim kolegą. Kolegą? Ale zapierdolę, będziesz. Nie.
No drama, I want no baby mama, that's too many commas to be honest, I just want Balenciaga. Wake up every day, do what I wanna, I just might go take a flight to Guatemala just to find somebody daughter.
O, nie, o, kurwa, to jest dalej zabudowane, pojebie mnie, pojebie mnie. Zgadzasz się ze mną? A, tu już można zapierdalać. A cóż to znaczy? Coraz bliżej celu, coraz bliżej celu. Nieba, nieba. Całkiem niezły czas. Całkiem niezły czas, muszę powiedzieć. Oj kurwa. Jakby teraz było jakieś, jakby było leciutko ślisko. O kurwa, to już bym w tamtym rowie był. Z całą osraną dupą. Koleżko. Złoty mój. Chciałabym, chciała, chciałabym. Niczego nie żałuję. Napierdolę jakiej cwelty.
I swear they off the top, these niggas tripping. Keep your distance when they caution, when you walking, hold them up, I catch you slipping. Using logic, I'm agnostic, ain't believing on you bitches. Keep on talking, get the rocket, we gon' pass off any minute. Like shit, come on, you must be stupid if you knew it was inside. So you decide, 'cause I can't judge them off the dust. I might just What's the Cardiac before the tech was flying, quarters by the snap. Lose my face with tooth decay, I think myself in new today. Like who's to say I might just run my neck around the noose today.
Przepraszam, to się więcej nie powtórzy. Czy ja też jeszcze mogę? O kurwa, ty. <laughs> Tu są dwa, ja pierdolę. A jesteśmy, Mosina. Same shit, different day. Oj, sorry młody, kurwa. Rozjebałem się troszeczkę, przepraszam. Ale prawie mi się wpierdolił już łbem na maskę. <laughs> Kurwa, podchodzą do tych pasów, jakby chcieli, ale nie mogli. Jak chcesz przejść, to pokaż mi, że chcesz przejść, nie wiem. Środkowy palec mi pokaż, że mogę się zatrzymać, cokolwiek. A nie tak krążysz, tak się patrzysz ukradkiem, a może przejdę, a może nie, kurwa. Ale babka, zielone dla mnie. Ała. Dobra. Teraz parkujemy. O, już na miejscu, godzina 16:32. No, ile? 3,5 godziny? Niecałe? No co, jak zwykle przyjemność było mi ciebie gościć, cała przyjemność po mojej stronie. <sighs> Ja pierdolę. Co obwiniasz mnie za jakieś słowa, to nie wolne słowa, tylko chujnia. A w basenie jakaś głupia dziwka pokazuje rowa, to mnie wkurwia. Mam nadzieję, że się dobrze bawiliście.
Dobrze bawiliście?
No, zajebiście.